Czytanie z księgi proroka Daniela. W owych czasach wystąpi Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci Twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród Twój dostąpi zbawienia, każdy, kto się okaże zapisany w księdze. Wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się. Jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy przez wieki i na zawsze. Oto Słowo Boże.
Czytanie z listu do Hebrajczyków. W Starym Przymierzu każdy kapłan staje codziennie do pełnienia swej służby, wiele razy te same składając ofiary, które żadną miarą nie mogą zgładzić grzechów. Jezus Chrystus przeciwnie. Złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż nieprzyjaciele Jego staną się podnóżkiem nóg Jego. Jedną bowiem ofiarą udoskonalił na wieki tych, którzy są uświęcani. Gdzie jest odpuszczenie, tam już więcej nie zachodzi potrzeba ofiary za grzechy. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni, po wielkim ucisku, słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, zacznijmy od takiego pytania dzisiaj. Jaka to jest dobra pułapka? Taka, która działa szybko. Taka, która działa nagle. Człowiek idzie, zanim się obejrzy, krata już opadła, jest w jakiejś klatce. Drzwi się nagle zatrzaskują i nie zdążymy się zorientować, a jesteśmy uwięzieni. Jakaś sieć spada z góry. Nagle gdzieś się reflektory zapalają i dany plac, teren okazuje się być otoczony. Nagle koniec, nagle bez szans odwrócenia sytuacji. I my się boimy nieraz, że Pan Bóg coś takiego dla nas przygotował właśnie, że nagle, że znienacka, że się okaże już po wszystkim, że jest źle i nie może być dobrze. Ze słowem apokalipsa wiążą często ludzie w swoich wypowiedziach, zresztą w literaturze, takie bardzo pejoratywne znaczenie. Mówimy apokaliptyczne sceny, jakieś straszne. A słowo apokalipsa znaczy zdjąć zasłonę, odsłonić, objawić. Możemy mówić o apokalipsie, kiedy jest odsłonięcie pomnika. Pierw jest przykryty jakimś materiałem, potem prezydent czy ktoś tam inny ważny ściąga to płótno i wszyscy biją brawo, jaka piękna rzeźba. To jest apokalipsa. Wszyscy my żyjemy jakby pod przykryci płótnem, tiulem, a szczególnie nasze serca są ukryte. Nie przed Panem Bogiem, ale przed nami tak. I czas ostateczny to będzie zdjęcie tej chusty, czy jak to nazwiemy w naszym przykładzie. To będzie straszne. To będzie straszne, jeśli na to spojrzymy bez Jezusa, bez Boga i bez miłości. Ja myślę, że wielu z was, drodzy bracia i siostry, zna ten wiersz Zbigniewa Herberta, dla mnie jeden z najbardziej wstrząsających jego wierszy. Ja pozwolę sobie fragment przeczytać. Tytuł wiersza U wrót doliny. Po deszczu gwiazd na łące popiołów zebrali się wszyscy pod strażą aniołów. Z ocalałego wzgórza można objąć okiem całe beczące stado dwunogów. Ale dość tych rozważań. Przenieśmy się wzrokiem do gardła doliny, z którego dobywa się krzyk. Jak to nam wyjaśniają, krzyk matek, od których odłączają dzieci, gdyż jak się okazuje, będziemy zbawiani pojedynczo. Aniołowie stróżem są bezwzględni i trzeba przyznać, mają ciężką robotę. Staruszka niesie zwłoki kanarka. Wszystkie zwierzęta umarły trochę wcześniej. Był taki miły, mówi z płaczem, wszystko rozumiał, kiedy powiedziałam. Głos jej ginie wśród ogólnego wrzasku. Nawet drwal, którego trudno posądzić o takie rzeczy, stare, zgarbione chłopisko, przyciska siekierę do piersi. Całe życie była moja, teraz też będzie moja. Żywiła mnie tam, wyżywi tu. Nikt nie ma prawa, powiada, nie oddam.
Ci, którzy, jak się zdaje, bez bólu poddali się rozkazom, idą spuściwszy głowy na znak pojednania, ale w zaciśniętych pięściach chowają strzępy listów, wstążki, włosy ucięte i fotografie, które, jak sądzą naiwnie, nie zostaną im odebrane. Tak to oni wyglądają na moment przed ostatecznym podziałem na zgrzytających zębami i śpiewających psalmy. Drodzy bracia i siostry, przerażająca wizja. Jestem przekonany, że odkryliście to skojarzenie ze scenami z obozów koncentracyjnych, rozdzielania dzieci od matek, kiedy ludzie próbowali ocalić właśnie jakąś wstążkę czy kosmyk włosów, nie wiedząc, że za chwilę 200-300 metrów to wszystko się skończy w komorze gazowej. I Herbert to tak ujął. Proszę zwrócić uwagę, że to jest wiersz, w którym nie ma słowa Bóg, nie ma słowa miłość. Jest tylko o aniołach, którzy mają szarą robotę, żeby ludziom pozabierać ich kanarki, siekiery i pamiątki z tego świata. Jeśli nie spojrzymy na paruzję i na ostateczne przyjście Chrystusa, właśnie na to, że przychodzi miłość i dobro i pokój, to możemy w takim fatalnym błędzie jakimś pozostać. Pan Bóg nas bardzo ostrzega. Pan Bóg ma, przepraszam za słowo, idąc za moim przykładem, pułapkę bardzo wolno działającą. Jeśli ktoś z was jeździ samochodem, jeśli jeździ po autostradach i zbliża się do bramek, gdzie trzeba zapłacić za przejazd, to mi się tak skojarzyło, że już wiele metrów, a nawet kilometrów pojawiają się znaki, zwolnij do 90, potem zwolnij do 70, tam już te strzałki kolorowe pokazują, gdzie jechać i to wszystko jest tak zbudowane, żeby człowiek w tą bramkę z rozpędu nie wjechał przy pełnej prędkości, tylko żeby go właśnie tak pokierować, żeby zwolnił, zrelaksował się, czy raczej dokonał pewnej refleksji nad swoim życiem i wybrał tą bramkę, która go zaprowadzi do raju. Choćby dzisiejsze czytania są dowodem na to, że Pan Bóg nas nie chce zaskoczyć. Nie na tym mu zależy, żeby z triumfem stwierdzić, a widzisz, mam cię, przyłapałem cię na gorącym uczynku. Szuka takiego czasu na nasze odejście z tego świata, by był dla nas najlepszy. Dlatego śmierć może wyglądać tak i początek sądu ostatecznego, jak napisał to Herbert, a może być zupełnie czymś innym. Mój ojciec duchowny w seminarium, nieżyjący już Czesław Miętek, opowiadał, że kiedy był młodym księdzem, był przy śmierci starszej siostry zakonnej. No i nie wytrzymał, jeśli chodzi o ciekawość, zwykłą ciekawość, tak mi to mówił. I zapytał, proszę siostry, boi się siostra umierać? A ona spojrzała na niego z takim zdziwieniem, mówi, jak to się boję? Że całe życie na to czekałam. Zobaczę Chrystusa, doznam tyle dobroci, czułości. Ja się nie mogę śmierci doczekać. I to jest spojrzenie, jakie chce w nas wypracować Biblia, jakie chce w nas wypracować Kościół. Bo koniec jest rzeczywiście rzeczą taką straszną.
Na czym będzie polegał sąd ostateczny? To już jest tamta rzeczywistość, wszystkie nasze powodzenia zawodzą, ale kiedy Bóg mówi o tym, że zaćmi się słońce, księżyc przestanie dawać blasku, gwiazdy zlecą, cała konstrukcja, cały system odniesienia naszego ziemskiego życia zostanie zdruzgotany i my zostaniemy sami. My żyjemy w relacjach, w odniesieniach między sobą, między ja a pieniądz, ja a wykształcenie, ja a elita jakaś intelektualna, ja a wielki świat, ja powodzenie. No, my się tak wartościujemy w odniesieniu do Niego. I proszę Państwa, jest pytanie, jak my się będziemy wartościować, jak to wszystko przestanie istnieć. Będziemy chcieli wyjść i powiedzieć, że ja jestem profesorem uniwersytetu, ale my zapomnimy w ogóle tych słów, bo uniwersytetu już nie będzie, ani profesury. I może tylko wydukamy, ja jestem tym, nie pamiętam. A co ty masz? A ja mam, nie pamiętam. Bo już nic nie będzie. Nie będzie gwiazd, nie będzie wszystko w tym obrazie. Zostanę tylko ja. Jeden z księży opowiadał, że był na takich warsztatach, każdy dostał kartkę papieru, długopis i miał 7 minut na napisanie, kim ja jestem. 7 minut. Większość kończyła po 60 sekundach. Jestem studentem, jestem Polakiem, mam siostrę, brata, jestem członkiem rodziny, jestem członkiem klubu, jestem kibicem, jestem zwolennikiem. I 60 sekund już po wszystkim. A ktoś powiedział, a teraz poskreślajcie wszystko, co się wierze z odniesieniami właśnie do rzeczy materialnych, doczesnych, współczesnych. Nie będzie uczelni, nie będzie Polski, nie będzie małżeństwa, nie będzie firmy, nie będzie awansów, nie będzie hierarchii takiej ziemskiej, to kim ty będziesz? To jest właśnie znamienne, że gwiazdy spadną na ziemię. My, jak wiemy, gwiazdy dla wielu ludzi były punktami odniesienia, dla podróżników. Na sąd ostateczny można porównać do takiej sytuacji, że Państwo po mszy świętej wyszliby z kościoła i choć mieszkacie w Warszawie wiele lat, nie wiedzielibyście, dokąd pójść, bo gwiazdy spadną. My się orientujemy po blokach, po drogowskazach, po ulicach. Tego wszystkiego nie będzie. Chcę Państwu przedstawić taką sytuację, ile sobie ją możemy wyobrazić, że zostaję ja sam ze sobą samym. A jak ze sobą samym, to w jednej relacji tylko pozostanę z Panem Bogiem. I czy ja wtedy będę mógł powiedzieć, że jestem dobrocią? Czy ja będę mógł powiedzieć, że jestem prawdą? Nie zostaniemy sami, zostaniemy z Bogiem. Słyszałem kiedyś taką przejmującą historię, że gdzieś tam w Polsce w czasie wakacji utopił się kleryk. Przygotowywał się do kapłaństwa, był na, nie wiem, trzecim, czwartym roku bodajże.
Wypłynął z kolegami na łódkę, łódka się przewróciła i utonął. I to jeszcze było przykre, takie trudne dla rodziców i dla bliskich, że nie znaleziono ciała. Szukano ciało jeden dzień, drugi dzień, no nie mogli znaleźć ciała w tym jeziorze. I w końcu po 2, 3 dniach jest wiadomość, znaleźli ciało. Wszyscy się zbiegli, oczywiście rodzina, sąsiedzi. Wyciągnęli ciało na brzeg. I drodzy Państwo, rzecz zaskakująca, ciało było oczywiście już zesztywniałe i miało taki układ. Jedna ręka na piersi, a druga ręka błogosławiąca. Wszyscy to zrozumieli jednoznacznie. Czy Państwo zauważyliście, że my reagujemy takimi samymi gestami, kiedy ktoś nas wita? Jeśli ktoś powie, no witam Cię serdecznie, cóż nam pozostaje? Powiedzieć, ja Cię witam. Jeśli powiemy komuś, no bo Ci zaraz dam, no to my się będziemy bronić, a ja Tobie też mogę. Żółwika, żółwika. Rąsia, rąsia. Gesty te same. Jakbym do Państwa na dworcu tak pomachał, to mi odmachacie tak samo. Co to znaczyło, że ten człowiek miał tak ułożone ręce? Gdzieś Państwo w kościele to widzą? Obraz Jezusa Miłosiernego. Tak go wyciągnięto z wody. Jakby chciał powiedzieć do nich, kogo ostatniego widział w chwili przed śmiercią, z kim się spotkał. I to jest dla nas prawda najważniejsza. Wszyscy będziemy mieli szansę dobrego łotra. Szansę dobrego łotra. Jedynego, który Jezusowi powiedział po imieniu. Co ich tak zjednoczyło, co go tak ośmieliło, że powiedział do niego: Jezu, wspólne cierpienie na krzyżu, wspólne cierpienie, ból tak jednoczy ludzi. To, że nieraz w małżeństwie, w przyjaźni nie mogą się ludzie zjednoczyć, to znaczy, że jeden drugiego nie chce wziąć bólu, chce wziąć tylko przyjemność, radość. Seks przed ślubem, to tak, to mogę z tobą dzielić, ale twojego bólu nie będę dzielił. Pamiętam wstrząsającą historię, ktoś mówił, że chłopak z dziewczyną zakochani, rozkochani, zakochani i ona nagle ma wypadek jakiś, gdzieś tramwaj obcina jej nogę czy obie nogi. Narzeczony się już nigdy u niej nie pokazał nawet. Nawet nie poszedł się pożegnać. Jednoczy ludzi przeżywanie bólu. Pismo Święte przepowiada, że w ostatecznych czasach przyjdą fałszywi prorocy, antychryst, ci, którzy się będą podawać za Mesjasza. Drodzy Państwo, słyszycie o oszustach, którzy dzwonią do starszych ludzi, podają się za siostrzeńca, bratanka, babciu, ciociu, tam potrzebuje 5000 no i niestety nie starsza pani się dała nabrać, bo to słaby słuch. Jaka jest szansa powodzenia takiego kłamstwa i oszustwa? Że ja się podaję takiej babci czy cioci za kogoś, z kim ona dawno nie rozmawiała.
Ciociu mówi, no tam ktoś, krewny kuzyn, pamiętasz, z Bydgoszczy, z Grudziądza. A tak, poznaję cię. Poznaję cię, bo rozmawiała z nim ostatni raz 20 lat temu. To łatwo ją zwieść. Ale gdyby ktoś do państwa zadzwonił i powiedział, dzień dobry pani, to ja, twój mąż. To byście powiedzieli, nie wygłupia się człowieku z mężem, to ja 15 minut temu rozmawiałam. Ten głos to ja poznam w każdym zakątku kosmosu. Wiecie, jak się nie dać oszukać tym zwodniczym demonom, które będą się podawać za Jezusa? Trzeba być z Jezusem za pan brat, po imieniu. Trzeba z Nim często rozmawiać. Także jak przyjdzie ten fałszywy Jezus, to my powiemy, wyluzuj diabełku, ale ten numer ci nie przejdzie. Natomiast jeśli z Jezusem rozmawiamy rzadko, nie mamy czasu na modlitwę, możemy zapomnieć, jak wygląda Jego twarz, jak brzmi Jego głos. To jest najlepszy sposób na ocalenie w prawdzie, mieć właśnie codzienny, żywy, bliski kontakt z Jezusem. Jezus nam daje dzisiaj obraz z drzewa figowego, w ogóle roślinę, drzewo. Tak sobie myślałem, te obrazy biblijne są piękne. Proszę Państwa, co jest w naszych domach, co się najwolniej zmienia, a zmienia? No zmieniamy telewizor, to błyskawicznie. Jeden się wynosi do piwnicy, czy wywozi, drugi się stawia. Jak odnawiamy mieszkanie, tydzień odnowione, zmieniło się. Jak remontujemy łazienkę, to może trochę dłużej zmieniła się. Ale co się zmienia najwolniej w naszych domach? No rośliny. Nieraz nawet jesteśmy niecierpliwi, że tak powoli rośnie. One się zmieniają tak powolutku, że można obserwować, ingerować, oczyścić, podlewać, przycinać. Ale jedno jest pewne, że ten proces, jeśli nic się nie stanie niedobrego, nie zostanie zahamowany i dobrnie do końca, kiedy roślina wyda owoc, do czego jest przeznaczona. Jezus podaje właśnie, bierzcie przykład, te wszystkie znaki w waszym życiu będą się dokonywać powoli, tylko żebyście ich nie zlekceważyli. Żebyście ich nie zlekceważyli. Kiedy jesteśmy przygotowani na sąd ostateczny? Kiedy mamy odruch dziecka. To jest takie piękne, znaczy to piękne. Kiedy wchodziłem po kolędzie do jakiegoś domu, dzieci wyglądają za drzwi, prawda, patrzą, ksiądz, ja pytam się, jak masz na imię, wyciągam rękę, on oczywiście ucieka, gdzie? Do mamy i za sukienkę. Odruchowo, nie poleci do telefonu, żeby wzywać policję czy coś takiego, tylko chowanie się za mamę. Właśnie mam tu taki przykład na pierwszej ławce, piękny. I potem wygląda za mamę. Drodzy Państwo, kiedy mamy odruch Pójścia do Jezusa. Kiedy mamy odruch wzywania Jezusa. Kiedy modlimy się, módl się za nami Święta Boża Rodzicielko, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. W godzinę śmierci naszej. Amen. Ćwiczymy te odruchy w Kościele, dlatego tu w kółko powtarzamy te same teksty modlitewne, czytamy te same słowa Biblii, żebyśmy pokazali Panu Bogu, że na dnie serca mamy Jezusa i upragnienie nieba. I zakończę pytaniem, które zazwyczaj się stawia w homiliach i które musimy stawiać. Drodzy Państwo, a gdyby teraz, w tej chwili, 15:38, nastąpił koniec świata. To wszystko spakowane dobrze? Wszystko przygotowane? Gdzie byś biegł? W którą stronę jeszcze? Jeszcze do PKO BP, tam coś? Na giełdę samochodową, czy... Odpowiedź prawdziwego chrześcijanina powinna być krótka. Gdzie bym biegł? Nigdzie. A szczególnie nasza w kościele, jesteśmy, otaczamy ołtarz. Nigdzie już bym nie biegł. Tu bym czekał, powtarzając za tą siostrą zakonną, czy ja się boję? Przecież ja na niego czekam tyle lat. Na tą miłość, na tą czułość, na dobroć. Czekam, aż nastąpi apokalipsa, zdjęcie zasłony. Zdjęcie zasłony. Pamiętacie Państwo, w tych różnych kulturach narzeczony mógł oglądać narzeczoną tylko przez taki welon. I następował ten piękny moment, kiedy ten welon został zdjęty. No, miejmy nadzieję, że dla wszystkich piękny, ale następował moment prawdy. I świat jest przepiękny, ale my to wszystko oglądamy pod welonem i to zostanie zdjęte. I to będzie wielka radość, wielki blask, wielki, wielki oryginał. Państwu się na pewno nieraz w życiu zdarzyło, że kupiliście jakiś zegarek, komputer, coś z wyświetlaczem i mówiliśmy cały czas, jaki to jest czysty taki obraz, a ktoś przychodził po pół roku i mówi, ty masz jeszcze folię niezdjętą. Jaką ma folię niezdjętą? To jest cały czas kawał folii, zobacz, zobacz teraz. I my mówimy, wow, niesamowite, folia była niezdjęta. Z ziemi jest jeszcze niezdjęta folia. I właśnie po to przyjdzie Chrystus, by odkryć folię i żebyśmy zobaczyli nasze serca, nasze piękno, naszą biedę i wtedy do miłosiernego Jezusa jak do mamy, jak łotr do Pana naszego na krzyżu. Jezu, ulituj się nad nami, kiedy będziesz w niebie. Z takim transparentem powinniśmy Go tutaj witać na ziemi. Bogu, który już przyszedł, jest z nami, ale objawi się w pełni chwały w dniu ostatecznym, przedstawmy nasze prośby i błagania. Módlmy się za Kościół Święty, aby każdy chrześcijanin oczekiwał końca świata, końca swego życia z wielką nadzieją, że spotka go po drugiej stronie miłość, pokój i dobro. Ciebie prosimy.
Pomódlmy się za tych, których serca pochłonięte są sprawami doczesnymi, którzy myślą, że będą żyli wiecznie, aby pamiętali o właściwej perspektywie i właściwych proporcjach rzeczy doczesnych i tych nieskończonych. Ciebie prosimy. Pomódlmy się za tych, którzy bardzo cierpią, są nieuleczalnie chorzy, są opuszczeni przez pseudoprzyjaciół, których nie odwiedza nikt z rodziny, aby w Chrystusie znaleźli pociechę. Ciebie prosimy. I za nas tutaj zgromadzonych, abyśmy trwali w zażyłej miłości do Jezusa, by było nam najbliższy, byśmy pragnienie oglądania Go nosili na dnie naszych serc. Ciebie prosimy. Panie Jezu, daj nam mądrość Ducha Świętego, abyśmy przyjmując Go potrafili rozpoznawać Twoje znaki, abyśmy idąc za nimi odnaleźli drogę do nieba, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.